Elo, elo, to ja, Michał, to jest mój pierwszy odcinek na YouTube. Znaczy nie na YouTube, tylko na komputerze, co nie? No i będziemy sobie dzisiaj pykali w Robloxa. No bo to takich gier innych jakby nie za bardzo mam. No i nie chce mi się włączyć Roblox, a nie włącza się, dobra. A jesteśmy w menu Robloxa. No się dołączymy do kuzyna. Dobra, dołączymy do niego. Tam widzicie, tam mniejsza tutaj jest ta nazwa, więc widzicie, jak on się nazywa. Kuba... A, nie, nie wiem, czy tu chodzi o śrubkę, czy tu chodzi o, o że śroba picie. Bo ja nie wiem teraz. Naprawdę. I jeszcze przypominam o jednej rzeczy. Zostawiajcie łapki w górę. I subskrybujcie mój kanał. Bo no jakby inaczej. Dobra, gdzie on jest tutaj? Tutaj pokazuję, gdzie są osoby. Ja jestem w Germany. Nie wiem, co to za kraj, ale jestem. O, jest w Polsce, to jest rozpoznawalny kraj. Bum. Aha, bo ja w ogóle workerów nie stawiam. Co ja? Chcę zarabiać, a workerów nie stawiam. No bo ja już to grałem trochę przed, przed zaczęciem nagrania. No i... Gdzie jest Polska? Gdzie jest Polska? A! Gościu, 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 pomóż. Nie, nie. Nie. O. Okej. Juhu! Jest ze mną. Jest Ali. Jest Ali. Jest Ali, Ali, Ali. Tak. Come get y, guns. O, daj mi gunsy. Ale jak się sprintuje? No na pewno nie przez shift, no. Klikam shift, ale to nic. Nie wiem. Mogę wejść do jego domeczku. Mogę wejść do jego domku. Dobra. Tu na górę. Okej. O kurde. Szczerze. <laughs> O kurde. To ja biorę to. O, dzięki. Ej, super jest.